Jeżeli budujecie kampera, budujecie przyczepę kempingową, to jedną z najważniejszych rzeczy dla Was jest waga. Jeśli są szafki, są meble, to są zazwyczaj zbudowane ze sklejki. Jestem na stoisku firmy Biterum. Jest ze mną Wojtek, współzałożyciel firmy i opowie nam, jakie są materiały w ofercie Biterum, które możecie wykorzystać do budowy swoich kamperów, a są mega, mega lekkie. Zapraszam na materiał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wojtku, powiedz naszym widzom o waszych produktach. Skąd w ogóle się wzięliście i dlaczego te produkty są takie super? Rozmawialiśmy przed, przed tym nagraniem, no i po prostu uważam, że, że są fenomenalne, jeśli chodzi o jakość, o to, ile ważą. No i macie też coś nowego, coś takiego bardzo innowacyjnego innego, czyli sklejkę powlekaną, nie wiem, czy dobrze powiem, P C W?
Tak, P V C.
P V C, P V C, ale dobra, po kolei. Skąd się wzięła firma?
Firma powstała w roku dwa tysiące trzynastym na bazie doświadczeń handlowych z poprzednich firm, w których pracowałem, a pracuję już na rynku od dwudziestu sześciu lat. Produkty, które oferujemy dla branży kamperowej, są to produkty, które tak naprawdę wynikły z naszych doborów, selekcji, poszukiwań najlżejszych produktów, które możemy zaproponować klientom.
Co to znaczy najlżejsze produkty?
Tak, najlżejsze produkty znaczy, żeby była niska masa właściwa, a jednocześnie, żeby one trzymały jakby swoją masę i nie zmieniały tej masy.
Okej, czyli co? Czyli to są produkty, które są stabilne, jeśli chodzi o zamontuję i mam, oczywiście jak zamoczę w wodzie, poleję wodą, to się może coś wygiąć, prawda?
No tak, tak.
Ale jeżeli są to produkty, które są dobrze wyprodukowane, tak jak mi mówiłeś, to one są bardziej odporne na wilgoć.
Mhm. Tak. Generalnie produkty, które my, my oferujemy do budowy, zabudowy kamperów, kamperwanów, też łodzi, domków na wodzie, są na bazie kleju wodoodpornego. To jest klej albo wodoodporny na bazie melaminy, albo wodoodporny na bazie fenolu.
I co to znaczy dla takiego szarego szaraczka, który nie zna się na tych, tak, tak użytkowo, bez jakichś wchodzenia w wzory chemiczne i, i jakieś wielkie tam wykłady.
Tak. Generalnie, tak. General, generalnie chodzi o to, że wszystkie produkty nasze sklejkowe do kamperów e, są odporne na wysoką temperaturę do plus dziewięćdziesięciu stopni e, oraz na niską temperaturę do minus dwudziestu pięciu.
Generalnie, tak. Okej. Co to znaczy, że są odporne, że są, zachowują swoją, swój kształt.
Znaczy, że nie zmieniają formy, nie odklejają się laminaty, e, sklejka też się nie rozwarstwia wówczas.
Okej. Okej, to teraz przechodzimy do tak zwanego mięsa.
Jak są lekkie?
Mm, gęstość, tak.
W porównaniu do na przykład Ceiby albo do innych y, takich, y, które są modne na, na rynku y, kamperowym.
Tak. Okej. Okay. Wszystkie produkty, które my testowaliśmy, y, mają podawane masy właściwe bardzo podobne do siebie, jednak dopiero po sprawdzeniu dokładnym wynika z, y, nam efekt jakby końcowy, y, czyli czy rzeczywiście ta podana, podana, podana masa właściwa jest taka, jaka jest deklarowana, czy jednak inna.
Mhm.
My jednak jesteśmy w Polsce, yy, mamy większą wilgotność powietrza, tak, tak, ale jest wielka, większa wilgotność powietrza, a wszystkie płyty typu Ceiba, jak u nas falcata, to są płyty importowane z Azji.
Mhm. Normy mamy. I też normy, prawda? Jakieś. Okej, a wy z czego robicie?
I my robimy właśnie z falcaty.
Okej.
Jest to mm, płyta, która biologicznie jest wodoodporna, odporna na grzyby, na pleśnie.
Mhm. Okay. Falcata, tak?
Falcata, tak, falcata pochodzi z Indonezji.
Falcata, okej.
Jest to właściwie drewno, które szybko rośnie, dlatego też ma niską masę właściwą.
Okej. Okay. Teraz widzicie na przebitce, jak płyta jest przecięta na, na pół, no, na taki kawałek, jak jest potrzebny. Nie ma żadnych ubytków w kleju. Często się zdarza tak, że jak kupicie z jakiegoś nieznanego źródła płytę, to może się okazać, że po przecięciu macie takie ubytki, takie jakby dziureczki.
Mhm.
Zauważyłem, że na waszych płytach tego nie ma. Czy to jest efekt przemyślanego nieoszczędzania na, na tych elementach, które są w ramach płyty w trakcie sklejania, czy, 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 czy jak, jak to robicie?
My kupujemy płyty od producentów. Stawiamy wymagania swoje, żeby płyta była pełna w środku, żeby nie, nie ulegała deformacji.
Mhm.
I w związku z tym potem kontrola jakości po produkcji oraz w trakcie produkcji no, może dać efekt taki, że ten produkt jest bardziej stabilny niż może inne produkty, które są na rynku.
Okej.
Za co my właściwie jako firma importująca bezpośrednio te produkty odpowiadamy zupełnie.
Okej, to teraz mówiłeś, że masz bardzo dużo różnego rodzaju sklejki, ale trzy takie sklejki, które są interesujące dla osób, które budują kampery.
Mhm.
To są takie dwie, trzy główne kategorie, prawda?
Tak.
Ile dobrze zrozumiałem?
Tak, tak, tak. Są trzy główne kategorie. Jest tak, sklejka falcata, która jest najbardziej używana i ona może być oklejana, bądź też używana w wersji surowej.
Mhm, mhm.
Potem mamy sklejkę również topolową, którą możemy używać, aczkolwiek ona już jest o dwadzieścia procent cięższa od falcaty.
Okej.
Następnie mamy sklejkę świerkową, która jest najbardziej ekonomicznym rozwiązaniem tych płyt i one mogą być stosowane wyłącznie w wersji surowej kampera. No i potem już taka, ta trzecia wersja płyt to są płyty ciężkie, które są stosowane głównie w camper boxach. To są sklejki brzozowe, lakierowane.
A, okej, okej, czyli możemy stanąć, kopnąć, yy, coś położyć ciężkiego, nic się nie stanie z tym.
Tak, tak, tak.
Okej, to teraz tak. Coś, co mnie bardzo zainteresowało, przyznaję, to jak to nazwać? Czy to jest fornir na, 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 na tej yy, płycie? Bo mamy znowu dwa rodzaje. Mamy taki właśnie fornir, fornir, yy, fornir, który w dotyku jest podobny do yy, plastiku.
Tak.
Ja jestem nie, nie, nie ekspertem, więc tutaj proszę wybacz mi, że, że mówię takimi, takimi e, słowami. I drugi, który wygląda jak drewno. I to drewno, słuchajcie, próbowaliśmy je zarysować, ono jest mega twarde. Naprawdę, to, to, to ten fornir drewnowy jest super.
Okej. Więc yy, zaczynając, yy, generalnie my kleimy płytę falcata laminatem P V C. Laminat P V C daje nam pewność tego, że się dobrze trzyma płyty, jest powtarzalny.
Okej.
Również jest to ciężko do zarysowania, zwłaszcza w przypadku laminatów drewnopodobnych.
Mhm. Okej.
My stosowane...
Czy to trzeba czymś malować jeszcze? Trzeba to zabezpieczać? Jak, jak to wygląda?
Nie, nie trzeba zabezpieczać na powierzchni niczym. De facto to są winyle, czyli P V C są używane na wszystkie elementy korpusów oraz frontów mebli.
Okej, czyli to, co wygląda jak drewno i to, co wygląda jak plastik, to jest podobny produkt, tak? Czy dobrze zrozumiałem?
Tak, to jest podobny produkt, bo my nie, nie stosujemy fornirów naturalnych, a wyłącznie mm, syntetyczne, które właśnie są łatwe w utrzymaniu.
Okej. Syntetyczny, tak to można nazwać. Okej. A jak to się potem właśnie myje, czyści? No nie wiem, mam, no wiadomo, używa się danego pojazdu, no to brudzi się.
Mhm.
Mamy szafki, wchodzimy w buciorami gdzieś tam, kopniemy i jest, jest po błocie, nie wiem, czym to można, czym to można myć?
Można stosować, tak. Można stosować wszystkie właściwie środki do czyszczenia. To nie, nie ulega matowieniu, taka płyta. Można być, może być nawet i rozpuszczalniki, za wyjątkiem chyba nitro rozpuszczalników jedynie, które mogą le- tak, tak.
Okej, okej. No ale nitro to już jest takie bardzo agresywne.
Lekko mogą wówczas zmatowić takie rozpuszczalniki nitro.
To teraz porównanie wagowe.
Wagowe. Dla przykładu płyta, która najczęściej używana jest w kamperach, to jest grubość piętnaście milimetrów.
Mhm.
Surowa sklejka piętnastka waży około dwunastu kilogramów. Z laminatem taka sklejka waży piętnaście kilogramów, a dla przykładu już sama sklejka topolowa jest cięższa o dwadzieścia procent w każdym z tych przypadków.
Y, oprócz, mogę powiedzieć jeszcze, oprócz laminatów P V C, dla klientów kleimy laminaty H P L, które są cięższe i grubsze.
Okej.
One lepiej wyglądają, są stosowane głównie na blaty w kamperach.
Okej, okej. Czyli takie bardziej już odporne na, nawet jakby ktoś nożem przejechał, to, to jest mniejsza szansa na, na, na jakąś rysę.
Tak, tak. Dokładnie.
No dobra, to teraz jeszcze, słuchajcie, to tak zostawiłem już na koniec, ale jest jedna rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna. Jeżeli zamawiacie płytę, to zazwyczaj słyszycie, ok, transport kosztuje X, przysyłamy wam, tnijcie sobie. A tutaj wy współpracujecie z firmą, do której możecie wysłać ten, te arkusze i tak naprawdę jakbym chciał, posłę, posyłam wam projekt.
Tak.
Jesteśmy w stanie się dogadać albo z wami, albo już z tą firmą, która robi cięcie C N C, żeby konkretna płyta została pocięta na bardzo fikuśne jakieś tam wzory, jak chcemy na C N C.
Tak jest.
I ja, jako osoba, która buduje tego kampera albo przyczepę, mogę sobie takie coś zamówić. To jesteście chyba jedyną firmą w Polsce, która jednocześnie dostarcza surowiec do, do budowy, ale z drugiej strony pomaga, no ten, dla mnie to było bardzo trudne, żeby równo jakąś frezarką czy jakimś tam piłką ciąć.
Tak jest.
C N C jest jednak perfekcyjne, a dla osób, które chcą mieć też szybciej ten produkt, znaczy szybciej, no ile, cztery tygodnie?
Tak. Tak.
cztery tygodnie, no to jednak można zaplanować sobie, a w tym czasie coś innego zrobić i dostaję gotowy, przecięty czy wycięty na C N C produkt zgodnie z, z moją e, jakby potrzebą. Co jeszcze możesz powiedzieć takiego z punktu widzenia użytkowego, co może być wyróżnikiem waszego produktu w porównaniu z konkurencją?
Mhm. Cóż, y, oferujemy y, produkty y, w krótkich seriach produkcyjnych, czyli laminujemy płyty od pięciu sztuk wzwyż.
Ok.
Y, nie zamykamy się na zamówienia detaliczne. Chcemy po prostu proponować klientom kilkadziesiąt wzorów kolorystycznych, jak i drewnopodobnych, tak żeby mieli wybór po prostu i żeby mogli sobie tego swojego kampera wykonać w taki sposób, jaki sobie wymarzyli.
Okej, a jeżeli mm, potrzebuję tylko fronty, a no nie mam potrzeby na pięć płyt, a wy macie jakieś konkretne już, nie wiem jak to nazwać, laminaty czy te, te forniry już nałożone, że jest jakaś ograniczona grupa produktów, gdzie nie muszę tych pięciu płyt brać, czy, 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 czy zawsze trzeba te pięć płyt zamówić?
Mhm. To znaczy jest to pięć płyt, które my detalicznie wykonujemy, minimalnie właśnie.
Okej.
Zdarza się, że jakieś płyty mamy w podstawowych kolorach w magazynie. To są zwykle sejki dwunastki lub piętnastki.
Okej.
Wówczas one są wykonane w kolorach białym lub jasno-szarym.
Czyli co? Tutaj pojawia się w tej chwili na górze, macie link do, do waszej strony. W opisie dajemy link do strony oraz kontakt telefoniczny i mailowy, jakby ktoś chciał skorzystać.
Mhm. Mhm.
No i gratuluję, bo naprawdę produkt, którego nie spodziewałem się znaleźć tutaj na, na, na targach. Jest to coś znowu innego. Jednak da się cały czas zoptymalizować tą budowę kampera z punktu widzenia jakości, lekkości, no i łatwości.
Da się.
No słuchajcie, robicie projekt, wysyłacie. Pięć płyt to jest tak naprawdę pięć sześć potrzebujecie na zbudowanie kampera.
Tak, nawet do dziesięciu płyt.
Więc, więc to jest coś, co, co nie myślcie, że to jest dużo. Ja bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłości.
Dziękuję również. Dziękuję również. Do zobaczenia.